Dobry, ja jestem rajotgplay i witam was serdecznie w ostatnim odcinku z serii Podwórko Kolonisty z Krzysztofem. Siema.
Siemanko.
Są również z nami widzowie tutaj pod kamerką i wszystkimi ogólnie ubolewamy tym ostatnim odcinkiem, ale tak, <laughs> to właśnie jest ostatni odcineczek, więc oczywiście zanim podziękuję wam za wszystko i tak dalej, pozwólcie, że przedstawię wam plan naszego dzisiejszego działania, co będziemy robić.
<laughs>
Mamy potrzebne dwa headerki, dokładnie takie same z Case oraz New Hollanda. No i będziemy jechać tym, kosić kukurydzę na ziarno. Mamy zestaw z Fynda i naszych przyczepek, które będziemy tu zajeżdżać i suszyć sobie tę kukurydzę. Mam nadzieję, że suszarnia w miarę spoko i szybko działa, żebyśmy się dzisiaj mogli na odcinku sprzedać tę kukurydzę z już wysuszoną, co nie? Także Krzysztof, nie ma co zwlekać, ruszamy na pole, jedziemy, nie?
No nie ma. Trzeba jechać. A jak?
Dobra, odpalałem maszynkę ludziska. Ja tu jeszcze dzisiaj nie siedziałem w tym case'ie, jakby tak wiecie, że pracowałem, więc coś tam.
Oj. To się składa jakoś czy coś, czy nie?
Nie, nie, nie. Dawaj za mną pojedziemy, dobra?
A.
Za mną pojedziesz.
Okok.
To jest w miarę szeroko, więc wiesz, okej. Ruszamy na nasze najnowsze pole, żeby wam pokazać, jak to wygląda po prostu. Mamy też tu ogólnie soję do siania, mamy, czy do koszenia kukurydzy na kieszonek, jak widzicie, nie robiliśmy. No po prostu, no dla nas ta seria po prostu taki dla was się kończy, nie? My już na tej save'ie nie będziemy grać. Uwierzcie mi, że po tych prawie 470 godzinach, jakie tu spędziliśmy na tym save'ie, a myślę, że spokojnie ponad 480, bo jeszcze jakieś backupy tam były, coś się nie zapisało, coś trzeba robić od początku i tak dalej. Więc no to na pewno kilkanaście godzin jak nam gdzieś tam jeszcze uciekło przy okazji. Dlatego też wiecie, trochę można powiedzieć, że lekutko żygamy o tą kolonię.
<laughs>
Przynajmniej ja, bo już rok prowadzę tą serię, Krzychu coś tam później dołączył. No ale wiecie, nie? Wiecie jak to jest z tymi seriami na tych YouTubach. No dziś akurat mówię, no taki odcinek ostatni, pożegnalny, bo miałem na tej serii do zrobienia jakieś konkretne rzeczy na checkliście, no i tak wyszło, że ostatni właśnie tym jest suszenie kukurydzy, nie?
No moje perspektywy po prostu akcja, żeby była.
Na ziarno. I to po prostu chciałem zrobić, bo wiem, że jakby nie ta seria, to na żadnej innej bym tego nie zrobił, więc coś takiego właśnie innego, nowego zobaczymy.
Taki ma cel. Rozumiesz? Nie rozumiesz. Ja, Barty?
Tym bardziej, że chyba kukurydzę na ziarno nie kosiliśmy chyba nigdy tutaj na serii, nie? Nie wiem, czy było coś takiego?
Chyba nie. Może raz było.
Nie.
Jak był jakiś stary Deutsch czy coś. A tak to nic nie było chyba.
No. Czemu ludzie piszemy, tak jesteśmy na Twitchu? Dlatego, że ten odcinek idzie na YouTube'a. <laughs> Ten odcinek idzie na YouTube'ka, nie?
No.
No, więc wiesz co mówisz, Krzychu, jeszcze raz?
No jak stary Deutsch był, czy coś było koszone wtedy może. Był wypożyczony jakiś header.
A mogło być.
Raz.
Mogło być coś, Krzychu, no. Mogło być coś takiego. Wiesz co, może włączę teraz ugniatane ściernisko, to będzie dobrze wyglądało chyba, nie?
No. Będzie spoko.
Na tym pole to będzie dobrze wyglądało, także dajcie mi. Ruch włączyłem w ogóle, niech to wszystko już odkorkuje.
Są ugniatane, no i elegancko teraz, nie? No, także nasze najnowsze poletko, jak widzicie, nasze największe poletko jest działane. Oczywiście ktoś mógł powiedzieć, że ej, przecież chłopaki, macie dopiero wiatrak, macie nowe maszyny, to tak naprawdę dopiero seria przed wami się zaczyna, bo jeszcze możecie tu sporo zrobić. I oczywiście, że pewnie niektórzy mieliby rację w tym, nie? Tylko że według mnie seria się strasznie znudziła tak pod kątem oglądania. Wyświetlenia z, to powiedzmy, tych kilkunastu tysięcy tysięcy, to nie tam 9 tysięcy, raczej 1000, 2, 3 maksymalnie.
Ale to sobie akcję wybierasz po prostu kogo chcesz, nie? Nie musisz dwóch naraz oglądać. Rozumiesz?
Gdzieś tam powiedzmy jakieś odcinki robiły po 5, 6 czasami, jakieś takie bardziej skombinowane. No i też liczę takie coś, że wszystko, co byśmy robili teraz po tej serii, w sensie po tym odcinku, byłoby po prostu tylko tym, czym robiliśmy teraz, jednakże z większymi maszynkami, może na większych polach, nie?
Działa Polski Patryk, siemano.
Dla nas to nie jest tak jak kiedyś, że ogarnięcie save'a zajęło nam 15 minut po odcinku, że powiedzmy doorać jedno pole maszyną i tyle.
Dasz to zajmuje 3 godziny.
Teraz, żeby ogarnąć save'a ludziska, ja siedzę powiedzmy kilka godzin, żeby ogarnąć wszystko. I tu uwaga, przyznam się szczerze, biorę maszynki z modów jakieś, nie? Więc siemieniki szersze, coś tam, pługi szersze, czy do wapnowania maszyny też szersze. I to nie dlatego, że wiesz co, chciałbym tu teraz się wysypał, wiesz, bo tam jak wjedziemy, to potem będzie lipa, nie?
No ja 60% mam już.
Aha, okej, dobra. Więc ja zostanę tutaj na tym, jakbyś chciał, to tam możesz też gdzieś tutaj sobie...
Mhm.
Okej, puszczę cię teraz. No więc nam po prostu zajmuje to strasznie dużo czasu, bo tych pól po prostu jest dużo, nie? Dlatego też podjęliśmy decyzję o tym, żeby te pola... Aha, dobra, to jakieś towarzystwo stoi. Ubezpieczenie jakieś chyba. Podjęliśmy decyzję o tym, żeby właśnie te pola połączyć, no bo dla nas dużo tego się dzieje.
Rad męczennik, no.
Bo dla nas te pola po prostu były za małe, nie?
Pozdro Antoni, pozdro, pozdro.
I trzeba było te wszystkie pola tylko po to, żebyśmy mieli tu wszystko w jednych kawałkach, nie?
To się na ulicy nie...
Także
Oj.
spoko, nie? Myślę, że spoko. Ogólnie jak wy macie save'a na tym odcinku dwusetny wydany, to macie właściwie te pola same co my. To się nie ma co martwić o to, absolutnie. Nic, nie, że się nie stracili. A jeżeli chodzi o to, co mamy, to po prostu to wiecie, dla nas jakieś tam kilka dni minęło i tyle, nie? Dla was to samo może minąć jakiś czas, nie?
Jedzie coś? Ale jedzie.
Dobra, także
W końcu koniec tej serii. <laughs> No.
powodzenia tam po troszkę. Weź zrobisz tam jeszcze przyszczankę tego wyciął, bo jak masz trochę procent?
Ile można, nie? Mogę, nie?
Bo ja tam zanim dojadę, to wiesz, się wysypię i potem wiesz, będzie samo git, myślę, nie?
Spoko.
Kierowcy też są ciekawi, co się dzieje w tym ostatnim odcinku. A, okej. <laughs> No, ostatni odcinek takie po prostu bardziej jest to takie no pożegnanie z serią, rzecz jasna, ale też na pewno takie kurczę, no jak to powiedzieć, no nie wiem, no.
Dziękuję. Już żygam oglądanie kolonii na streamach.
Podwórko Kolonisty w ten sposób skończy. Nie jakoś tam mega spektakularnie, po prostu są odcinki pokazywane kolonią.
No.
i tak dalej. Jak mówię, dla mnie to była taka seria typowo rozwojowa, dlatego kolonista i nie dość od kolonii, a mapy kolonia to jeszcze kolonista, że po prostu przejmujemy działki, nie?
Też by było inaczej, by nie ten, nie? Żeby to nie było na streamach, nie? To też było inaczej się nagrywało.
Teoretycznie nasza seria, jak mówię, powinna się skończyć za odcinków powiedzmy, nie wiem, 40 mniej więcej, bo tyle by tam gdzieś ta seria trwała i byśmy całą mapę wykupili, nie? Nie ma co ukrywać, jakbyśmy tryhardowali mocno, wszystkie pola byśmy poszli w kiszonkę, sprzedali to wszystko i byśmy mieli kupę kasy, nie?
W czasie to tutaj już jest?
No ale jak mówię,
Po prostu, no to, nie?
to po prostu dla was byłaby nuda.
Znaczy to będzie żyganie wrzosami?
Tak to wam wiele pracy prowadziliśmy, bo tyle trwał odcinek.
No teraz będzie na wrzosach grać, dopóki ci pakowo nie wyjdzie, to wiesz.
Teraz ten sezon trwał chyba, nie wiem, 11, 12 odcinków, jakoś tak? Więc naprawdę...
Sezon mamy 12, nie? W 12 sezonie żeśmy się zakończyli.
Sezon co mamy?
12 sezon mamy.
Tak, ale chodzi mi o sezon, wiesz, taki,
No tak, wiem, ale mówię, że mamy ten, nie?
że ile odcinków nam zajmuje zrobienie pełnego roku, nie? Dobra, myślałem jeszcze wrócić po tamtej stronie, ale tak okej. Może być w ten sposób. To już sobie coś dokoszę w takim razie. Duży headerów nie mamy, wzięliśmy 6-metrowe. Tak, myślę, do kukurydzy będzie spoko, ale za to jedziemy 12 na godzinkę, więc troszeczkę tu taki oto plusik, nie?
Dać ci na koniec? Nie wiem.
No tutaj dookoła jak pojedziemy, to powinno być chyba spoko. W ogóle mamy najlepszą klasę gleby tutaj w tym miejscu i plon na poziomie 125%. Także super. Coraz więcej pól i to coraz więcej pracy przy tym, a jeszcze to rozplanować.
Dobra, idę trailer pooglądać, okej.
No tak, rozplanowanie i tak dalej, ale też jakaś ciekawość dla was w odcinku, w którym my jedziemy i robimy pole prosto, nie?
Sypie się? Sypie się.
No bo nie ma nic innego do roboty tak naprawdę, albo nic innego nie pokażemy.
Idealnie na słupek się sypie.
Wybieramy dla was odcinki takie, znaczy tak wydaje mi się, starałem się dla was wybierać pola na odcinki takie, na których jeszcze nie byliśmy, na których danej pracy nie wykonywaliśmy, albo pola powiększone, czy coś takiego, żeby coś po prostu innego było. A i tak, wiecie, seria sama sobie się po prostu przyjadła. No i nie ma co tego ciągnąć. Wydaje mi się, że tak przesyt był, ale chciałem troszkę taką grą do tej serii, do tego 12 odcinka dociągnąć, więc to się chyba udało.
<laughs> Idę włożyć ci boiler, okej. Z bomba w boilerze?
Znaczy na pewno się udało. No i też mieliśmy te konkretne plany, nie?
No siemano, Aksen, siemano.
Bo na ten rok właśnie mieliśmy tylko w planach zrobić, postawić wiatrak, zorganizować suszarnię, która w sumie wpadła na ostatni odcinek, no i ten pelet, nie? To było coś, co mieliśmy zrobić w tym sezonie właśnie, nie? Więc no to w sumie też jakby tak się lekko, można powiedzieć, udaje, nie? Jak mówię, ja tu nie będę też specjalnie grał realistycznie dzisiaj w tym odcinku. Zawieziemy sobie po prostu te kukurydze, które mamy. Czas lekko przewiniemy i zobaczymy, jaka będzie różnica w cenie, jeżeli chodzi o to, wiecie, chodzi o zestaw, nie? Bo to naprawdę ma być ponoć 1500 za kukurydzę, ale też w sumie kukurydza będzie na kiedy sprzedawana? Kukurydza. Kukurydza. Dobra, tu jest, słuchajcie, tylko żebym się nie wrąbał w pole. Aha, nie kukurydza, tylko kukurydza suszona. Więc trzeba znaleźć jeszcze niżej. To czekajcie. Zaraz, zaraz znajdziemy. Spokojnie, się nie bójcie. Gdzieś tu będzie pewnie.
Chyba w tych samych będzie czasach, nie? Czy nie?
A nie wiem tego, wiesz? W styczniu jest najlepsza cena.
No.
Jest po 1500, nie? W styczniu. Ale to nie wiem, robimy tak, że skipujemy tego stycznia dzisiaj? Czy jak? Czy... Znaczy po prostu zobaczymy, jak ta kukurydza wygląda, bo jestem ciekaw w ogóle, jak wygląda ten field play, nie?
Nie wiem.
Jakie to jest, jakie to ma tekstury i tak dalej.
Mm.
Więc raczej tak
Nie, to bez tego skipowania czasu, po prostu to sprzedamy.
no bez, nie? Znaczy trochę przewiniemy czas, żeby się wysuszyło na pewno, nie? Żeby przerobiło to. Ale tak to spoko. No i powiem ci, Krzychu, że jest naprawdę potencjał z tą suszarnią. Jeżeli ona wypali fajnie, to taka suszarka, kurczę, mogła być tam jeszcze na jakichś innych seriach, nie? Się pojawić.
No ja, nie? Tylko trzeba było przerobić trochę.
Nie wiem, tam na razie chyba raczej nie za prędko, ale jako taka, wiesz, że po prostu jedziesz wysuszyć i płacisz jakoś za to, wiesz, franczyzę.
Mm.
<laughs> Jakąś kaskę za to się zapłaci, to może by to miało nawet jakiś sens, nie?
No, no, no.
No pomyślimy o tym, bo to jest jak najbardziej fajna rzecz, tylko że ten model tego budynku jest taki trochę średni.
Trzeba koniec kolonii, bo się przejadło.
Bo możliwe jest tak, że my sobie gdzieś tam pod jakąś inną serię, powiedzmy ojca z synem, przerobimy sobie to po prostu.
No, bo tak to... Tak o wygląda.
Tak trochę nie pasuje, nie?
No.
Znaczy BMW ten jest fajny, tam się kręci i tak dalej, ale sam model Wiaty jest taki ło, więc jakby to po prostu trochę poprzerabiać, to może by coś na naszą jakąś serię tam przydało, nie?
Mhm.
On jest z 15 ten model? Serio z 15 ten model? Żartujesz. To nieźle. Się chłopy na mnie śmiali, że ja mapę wydaję na budynek 11, a tu model z 15 <laughs> Do 22. Ale może chodzi bardziej po prostu o ten samą suszarnię, nie?
No.
No ale ciekawie, ciekawie. Myślałem, to jest nowy model, nie? To się V6 był? A ten model? Typowo ten model? Na pewno ten model? Bo wiem, że właśnie na Bolsiewie był jakiś tam jak jakiś tam odcinek Bolka oglądałem, to faktycznie, że mogło być coś takiego, ale nie pamiętam, że to był ten model, nie? No mniejsza, mniejsza o to, nie? To jest nieistotne. Ty, Krzychu, ja mam idealnie stówkę, nie?
Tam 84.
Ja mam 97% już teraz, nie? To ja się wysypię, zaraz się podjadę maszyną, dobra?
Mhm. Spoko.
Od razu tam podjedziemy, żeby wszystko było cacusieńko. Okej.
Szkoda trochę, że koniec tej serii.
Dobra. No i to jest właśnie taki minus, przy okazji widzicie, dlaczego was pytaliśmy z Jankusem o to szpakowo, czy zrobić to kukurydzę, czy nie, bo zobaczcie, że po poletku na ziarno właśnie mamy zieloną taką, takie ściernisko, ale w sumie tak to ściernisko jest takie trochę, to się robi lekko zielone, nie?
<laughs> Ma fulla, możesz podjeżdżać.
Właśnie jadę, poczekaj, synu.
Ale jedzie. Śmiga tam.
Mam nadzieję, a ty jesteś tam na górze, tak, Sasza?
No.
Okej. Mam nadzieję, że załapiemy chociaż cały zestaw, żeby to wysuszyć w miarę szybciutko i wiecie, i by się tutaj wam pokazało co jak, bo sam jestem po prostu ciekaw tego, nie? I z tego co wiem, trzeba zamawiać pociąg dzisiaj, Krzychu, nie?
Oho. To na pociąg idzie, czy jak?
Chyba tak, no. Zaraz luknę. Suszarnia, no ale ona jest taka ten, to nie bardzo. Osada i Dino. To Dino raczej nie sprzedamy, nie? To lepiej się na osadę wywieźć.
No, dobrze będzie. Wsypiemy sobie 21 ton mam tutaj, nie? Połowę całego zbiornika tego wszystkiego.
Mhm.
Upam ci, że jeszcze tak lekutko ciężko mam pod górkę wjechać. Ty no nie gadaj, że Fendt tyle koni. Aha, ludzie, miał być update koni. Słuchajcie, to żeby nie było, że ja tu gołosłowny jestem.
Miasto o dynamicznym rozwoju, budowa znacznych wysiłków w rozwój nowoczesnej infrastruktury komunikacji miejskiej, by zapewnić zarówno mieszkańcom, jak i turystom efektywne i komfortowe środki transportu.
Fendt Vario 240 koni, 260, tak? Bo jeszcze ma 165. Dobra, ustaw. Naprawimy sobie go jeszcze. Na ten odcinek. A, może na to odmalujemy.
I przygotować się na kolejny obiekt, który dostarczył.
A co? O, kable łapie.
Jedź, jedź.
Odmalowany jedziemy, nie? Proszę, żeśmy trochę na niego wydali, ale... No i teraz easy, widzisz, co się dzieje.
<laughs> A dobra, to ja wezmę twojego case'a wtedy, jako jest pusty.
<laughs> Teraz to ta. Dobra, możesz kosić case'em, no. Jasne, ja tam się wysypię tym w New Hollandzie. Magiczna sztuczka? Nie no, wszystko spoczko. Żadnej sztuczki nie będzie. Ale spoko, nie? Więc mamy 260 koni, nasz największy traktor. Do 260 się udało zrobić, nie? Jak mówię, no kolejne sezony po prostu były takie, że nowe kombajny, nowe traktory, nowe rzeczy. A nic nowego byśmy chyba nie wprowadzali, no bo co byśmy mogli wprowadzić nowego? W takich jakieś rzeczy, nie? Żeby się pobawić z nimi.
Hmm.
Chyba nic, nie?
No nie chyba.
No chyba tyle tylko, więc tak leci blisko. No nie jest to do końca atrakcyjne dla was, dla graczy, nie? Dlatego tak trochę żeśmy ten ino temat odpuścili, ale to też tak wiecie, nie? Cześć, zaraz jeszcze luknę w sumie na jakieś uprawy. No co, moglibyśmy robić deski, bawić się w tartaki, nie? Ubrania robimy, sery robiliśmy, masło też robiliśmy, chleby robione były, mąka, drzewo było, kiszonka była, wióry żeśmy nie robili na przykład. No to mówię, tartaki żeśmy odpuścili troszeczkę. Ziemniaki to można powiedzieć, że były, no bo to buraki żeśmy robili, to samo by się działo, nie? Z burakami, z ziemniakami.
No.
No i słonecznik, ale słonecznik chyba też kiedyś był, z tego co pamiętam.
Nie wiem.
No. Wszelki moda 1.9 TDI, bardzo proszę, jak idzie.
Z tym drewnem to wiesz, to na szpakowo byłoby lepiej, bo tam więcej masz tych lasów, nie? Masz lepsze lasy chyba.
No i ten tartak fajny to jest taki, nie?
No.
Tam tartaczek wyszedł akurat całkiem, całkiem. O, pomyślimy nad tym jeszcze. Co, gdzie, jak jeszcze. No ale wiecie, no seria jak seria, nie? Seria jak seria. Fajnie, jestem mega zadowolony, bo ludziska zawsze chciałem zrobić wam taką serię właśnie z pokazania, jak się idzie fajnie tutaj, można powiedzieć, od zera dorobić dużych maszyn, nie? Oczywiście gdzieś tam też było dla mnie taką trochę ambicją dla mnie zrobienie tej serii trochę dłuższej niż tam 20-30 odcinków, bo zwykle tyle moje serie trwały. A właśnie chciałem zrobić jakąś taką dłuższą tą serię. A przy okazji ten trochę wymina się powijam teraz. Więc spoko, spoko, nie? A co z kolonią? A co ma być z kolonią? Kolonia elegancka, jak widzisz, jest ogrywana.
No jak chodzi o hektary, to co, kończymy je, kończymy na poziomie 32 hektarów, nie? Tutaj na kolonii, więc całkiem niezły wynik. Myślę też, że spoko pod tym względem nam wyszło, bo bardzo długo żeśmy się rozwijali. 12 lat w farmingu na poziomie nawet łatwym. Żeśmy spokojnie 40% kasy, którą zarobiliśmy, zmarnotrawili na jakieś pierdoły, które nie były potrzebne, nie? Typu, nie wiem, remont chaty, jakaś pożar, nie?
No jo, nie? Inne też jest zmarnowana.
No, coś tam powiedzmy MTZ Krzycha, czy wypłaty dla Krzycha też, nie?
<laughs>
<laughs> Znaczy akurat nie, no Krzychu spoko został wypłaty, dlatego że Krzychu dużo wynosił do serii. To zawsze była druga osoba, która pomagała tutaj, więc za to, że trzeba podziękować Krzychowi i wpadajcie do Krzycha na kanał, bo Krzychowi brakuje tylko 20 subów do 3000.
Ta.
<laughs> Nie, może trochę więcej tam, nie wiem. Ale wpadajcie do Krzycha na kanał, bo bez Krzycha ta seria wyglądałaby trochę pewnie inaczej. No i nudniej na pewno, bo wiecie, tak zawsze dwie osoby wbijały na robotę i robiliśmy coś, nie? A tak seria singla, no kiepska sprawa, nie?
No jo, nie?
W ogóle Krzychu, nie zauważyłeś, ale połączyła nas na tej serii kukurydza i rozdzieliła, nie?
<laughs> Tylko było kiszonka na początku, a teraz jest ten.
Tak, bo Krzychu wpadł na kiszonkę, na zielonkę tutaj do nas spadł, nie? Robić kiszonkę.
No.
A teraz kończymy serię robiąc kukurydzę też, nie? <laughs> Też jakby nie było, więc proszę, link do kanału w opisie każdego filmu Podwórka Kolonisty jest link do kanału Krzycha.
<laughs>
Także wpadajcie, zobaczcie sobie, nie? No, więc kurczę, nie? Jak to się po prostu historia układa na mnie. Życie pisze takie scenariusze, że hej. <laughs> Dobra, to sobie dojadę tylko trochę, może wyprostujemy to poletko, żeby nam też, wiecie, nie jeździć naokoło. Przyspieszymy sobie troszkę. Że będzie co z kolonią? A co będzie z kolonią? Ja <laughs> czasami nie wiem, wychwycicie jakieś półsłówko.
Nic już nie będzie z kolonią. Co ma być?
Nie wiem, ludzie piszą, że ten, wychwycą jakieś półsłówko właśnie i potem jest... A co z kolonią będzie? <laughs> Dino kukurydza na zaplecie zawieźć, taka o 15, 50 ton. <laughs> No, będzie testować.
<laughs> Ta.
Worki pan sobie po razu, nie ma co. Będziemy mieli na popcorn. Teraz jak będzie taka wysuszona, to jak najbardziej popcorn może z tego było robić, nie?
Nie wiem, trzeba sprawdzić. Dawaj do mikrofali.
Bez kitu, nie? Jakby zrobić taką kukurydzę suszoną i potem z tego produkcję popcornu zrobić jeszcze, nie?
Mm.
No stary. Idealo by to było. Normalnie sól drogowo się, żeby posolić i
<laughs>
wszystko mamy, nie? Dobra, widzę, że poli dobijamy do 18 minut odcinka, więc to Krzycha to dobiję do tej stówy. Pojadę to suszyć, nie?
Mhm.
W takim razie.
Jo.
Bo tam już będę miał w sumie prawie fulla. A, ten myślę coś widzę.
Ja muszę sobie wysypać już na 100%, nie?
No, dobra, dobra.
Tam też mam stówkę w takim razie. Okej, staniemy sobie w ten sposób. Co, chyba na razie nie ma co kosić tego, bo jeszcze jakąś miniaturkę potem pierdyknął tutaj, nie? Taką fajną jakąś.
Mhm.
Także będzie opór, myślę. Mam nadzieję.
To sobie podjeżdżasz pod New Hollanda i ten.
Tak, no i tam się wysypie, już powinno być chyba do fulla, nie? A jak nie, to tak się tam trochę przesuszy to.
Mhm.
Zawsze. Taka hala wielka mikrofalówka, że wjeżdżasz od razu na popcorn. Aha, no tak, że wjeżdżasz i jest taka temperatura w środku, nie?
Jo.
<laughs> Zagotowałoby się, chłopie.
Już.
Dobra, dzięki. No i fajnie. W ogóle mega się cieszę się, że ten fendzik do nas leciał na gospo, bo zawsze chciałem takim pograć, takim trochę większym sprzętem. Ja to mam wyłączony ten? Aha, to niezłe jajca. Tak właśnie jakoś dziwnie kamerka wyglądała. Więc fajnie, że on wbił, bo tym fendem chciałem pograć, a trochę nie mam jakby gdzie, nie? No mam też ogólnie chodzi o serię, bo teraz będzie zapytanie, co będzie zamiast kolonii. To też takie dosyć ważne pytanie pewnie. U niektórych z was się urodziło. Ale zamiast kolonii na razie nie będzie nic. Będzie po prostu przerwa z filmami pewnie jakaś. Może wrócę do tych poradniczków nagrywania. Będzie jeszcze oczywiście ojciec z synem. No i poza ojcem z synem to no na serię szpakować to wcześniej, zdecydowanie to wcześniej ludzie, bo to mapa jeszcze trzeba dokończyć przede wszystkim. Ale pojawi się teraz szpakowanie, to raczej wiadomka była, nie? No, tylko jeszcze nie wiem kiedy i jak to będzie wyglądać do końca. I co jeszcze? No i może PGR się będzie częściej pojawiał, nie? Bo tam troszkę teraz tryhardujemy tym PGR-ku, może tego PGR-a byśmy jeszcze pokazywali. A tak to raczej wszystko, bo ta seria nasza daily z kolonii trochę już, mówię, no wypaliła się. Dużo tego jeszcze jest? O, jeszcze trochę tego jest.
I streamy! Nie. Poniedziałek do piątku.
Co?
No i streamy, nie? Przede wszystkim.
A, no i streamy, tak, więc jakby to zawsze macie wartość dodatkową, jak jesteście na streamach, nie? No ale to myślę, że raczej Boże święty, uszczele chyba wypluł ten fynt. Organista na ostatni odcinek jeszcze musi tłuc, nie? A co jeszcze podjedziemy? Co za mynda, nie? No. Jezu, ten z tego New Holland kiedy się wolno sypie, tak myślę. <laughs> Odcinek coraz dłużej to wychodzi. Ale będzie 45 ton, czy nie będzie? Będzie, elegancko. 45 to już wychodzi kukurydzy, nie? I dużo właśnie nie wychodzi, powiem ci.
Mhm.
Nie spodziewałem się, że aż tyle.
To dobrze.
No nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie. <clears throat> O, tu w ogóle fajnie miniaturka mogła wyjść, wiesz? Tak tam ustawić się za case'em. W sumie tak, ustaw się za case'em i od razu przyjść tam, zobaczyć, jak to wygląda, nie? Może tak będzie chyba najlepiej.
To ustaw się za case'em.
Sorry, za New Hollandem. Case'em się ustawić z New Hollandem.
A, kółkiem dojadę, okej.
Ta, no.
Siema Chrustu, witam.
Ciao Natalia, siemano.
To tak, to jedziemy. Jak mówię, teraz trzeba to jakoś fajnie wysuszyć. Ogólnie kas na konto spływa, wiatrak tam generuje strasznie dużo pieniędzy.
<laughs>
I krówki też tam generowały dużo. Ogólnie chyba jest tak, że jak chodzi o te nasze produkcje, to mniej więcej zarabiamy dziennie na poziomie normalnym około 45 tysięcy, 50 tysięcy, jakoś tak, nie? Także to jest, znaczy miesięcznie, sorry, miesięcznie. Miesięcznie. Także to jest taki normalny poziom super kasa. To jest, wiecie, zawsze jeden miesiąc, 2 miesiące mija i macie nowy nabytek jakiś, nie? Powiedzmy, czy coś. Także no nie ma co mówić, fajna sprawa. Wiecie co, może ja pojadę sobie tędy od razu, przez tą łąkę, tam naokoło nie będę śmigał, nie? Przejedziemy sobie, wysypiemy i będziemy sprawdzać, co tu się dzieje. Na lewą stronę? A może być na lewą. Kurde, tak powiem szczerze, na styk, nie? Trochę się wjeżdża. To niech się sypie, a ja teraz pozwolicie, że odpalę sobie w ogóle tą suszarnię, bo ona chyba jest niewłączona.
No bo jak pusta była, to jak miała się odpalić, nie?
Włącz, dobra. <clears throat> Ej, ono już tworzy.
Teraz lepiej byś... No to dobrze.
Wiecie, jak ono suszy?
To ty pokaż to.
Już 120 litrów przerzucone.
Przesycone? Co?
Przesuszone jest.
Przesuszone.
300 litrów.
Jo.
Przesuszone.
Ale to idzie... Aha, 24 tego planu, na 5000 tych. Uuu.
Mocno, mocno leci, nie? Kaj to się wysypuje?
Jak się wysypuje?
Okej. A tutaj się wysypuje, dobra. <laughs> A co mogę wysypać zaraz, nie?
To weź czas na 15 ustaw.
Stare, zrobię tak o. I patrz. 3 tony, 5 ton, 7.
Jo!
No, nie że faktycznie ktoś tutaj ma rację, ludzie, że to się suszy za szybko, nie?
Jo!
Faktycznie trochę za szybko się suszy.
Dojechałem do New Hollanda. A już jest full. Zabrakło miejsca już.
Widzę, ja sypię.
A to wyłącz wtedy, to bo już nie ma sensu. Czas ten zmniejszy, znaczy się.
Dobra tam czas. Nie się robi, też tam muszę wsypać tam tą resztę. Ty po prostu wjazd i wyjazd, nie? Zobacz. Ile takie to się wieralu suszy, ludziska? Taka tona ile się suszy?
To naprawdę musi być mikrofalówka wtedy, ty.
No jest mikrofalek nic. Ty.
Ja.
Dałem 5 ton.
No.
I też mam 30 ton do wysypania?
<laughs> Dałem 5 ton? 30?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo coś mi nie pasuje. Przywiozłem kukurydzy niecały zestaw? Nie?
No.
A tam jeszcze 17 zostało, mam full zestaw teraz.
Jak masz full zestaw już?
Bo mam 46 ton, nie?
No.
A tam jeszcze zostało 17 ton.
No 17 ton zostało.
Żonej.
A ty już masz dwie przyczepy pełne?
Ula.
Gdzie ty dupić?
Magiczne rozmnożenie ludziska. <laughs> To ci jajca. Pociąg mi zamówisz, Krzychu?
Pociąg?
No.
Łe kurde, ty, pociąg.
Aha, czyli ona nie jest taka inny kolor ma, tylko taka sama jest, nie? Myślałem, że będzie miała lekutko inny, ale nie jest inny. No to trudno. Od wilgotności zależy? A nie, bo to jest podawane w litrach, nie?
No.
To jest podawane w litrach. Cześć Wikuś, witam.
No i co w litrach?
No podawane w litrach, więc objętościowo, nie?
No ja też mam w litrach podane ten, na przyczepie i w tym masz w litrach podane.
Na razie?
Nie zmienia ci się przecież jednostka.
No tak, to, ale właśnie dziwne, bo w sumie teraz powinno być tak, że powinno być jak już to mniej, nie? Chyba, że... Nie, no dobra, nie wiem.
No to może zbugowane, dlatego nam zostało.
Może się bugnęło, nie? Może też być tak, że ja na przykład sypałem w tym czasie na przyczepę od razu, nie?
<laughs>
Nie wiem, daj...
A może ty masz ten, zwykły, a nie ten. Masz dwie inne może.
No mam suszoną, przecież widzę ikonkę, gościu. Suszona kukurydza. No spoczko, fajna sprawa. W sensie, czyli po prostu co, wjeżdżamy, odbieramy tyle, nie? No uważam, że tak trochę bez kitu za szybko to się suszy. <laughs> Ktoś wcześniej mi pisał o tym, że za szybciutko. Ja tak myślę, jakby taka przyczepa się suszyła, nie wiem, godzinę, to byłoby okej, nie?
Mm.
To na 15 minut się suszy? Aha, ale to szybko w sumie. Odjechałeś pociągiem? Trochę?
Nie. A, czemu on gasi go? Ajajaj.
Nie wiem czemu. A może odejść do tyłu, może wiesz, to będzie szybciej. A dobra, jedź, jedź.
Dobra już, i tak ten.
Już jedź. Okej. Już masz hamować, nie?
Tak, już hamuję. Do tyłu, kurde.
Ten jak się pcha tam, co za chłop. Dobra, sorry.
Hamulcy to nie ma.
WF znacznie dłużej zajmuje zaprawianie nasion? No, bez kitu. Wiesz, to po prostu zależy, kto jak ustawi prędkość tego, nie? Tego przetwarzania, nie? To nie jest tak, wiesz. No słuchaj, kukurydza mam, normalnie.
Dobra, story.
Już się wysypuje. Podjechałeś, Krzychu, z tamtym drugim samym jeszcze podjechać, a bym zaczął wysypać już tutaj na pociąg. Ten, drugą przyczepę, nie?
Jak z drugim zestawem?
Drugą przyczepkę w sensie.
Że z klasa braci ten, no?
Nie, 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 drugą tą po prostu weź. Drugą przyczepę wysyp.
Aha, z tego, dobra.
No.
Mm.
Okej.
Aha, bo to jest, dobra, teraz jest. Sucha kukurydza.
Okay. 2000 zł zamienia rogatek? <laughs> Rogatki.
Sypie się dopiero, powoli.
O, widzę, no. Ale spoczko, gdzieś tam ta kukurydza.
Mm.
Leci, leci. Nie wiem, czemu cofki tak wolno to leci, nie? Powinno przecież to szybko iść w miarę.
<laughs>
Znaczy, no ogólnie ludzka w realu to co, coś by to szybko poleciało. Zobaczcie, jaki to jest otwór, nie?
Pamiętam, że kiedyś chyba w 13 było tak, że nie było takiego animacji jak teraz, bo teraz tak wiesz, tak wygląda, jakby to woda leciała, nie?
A, bo ty widzisz moją przyczepę, jak sypię, tak?
Tak, widzę, widzę.
Okej.
Tylko to była to taka animacja takiego kurzu, nie? Że wiecie, po prostu to się wysypało, nie? Dobra, jedziemy. 40 ton. Aktualnie cena wynosi ile na tej osadzie?
Okej.
No osadzie tego nie mieli, z tego kukurydzy, nie? No 700 złotych, nie? Teraz to jest. A normalna kukurydza po ile stoi? No po 400, po 500, nie? No to w sumie tak spoko, że tam kaska wpada. Tak mówię, no zobaczymy sobie, <clears throat> to zamkniemy sobie tą burtę. To sprzedaż jeszcze. Miał być to taki cel nasz, więc zamykamy tym klamrę <laughs> jakby na tej całej serii. No i co? Pociąg jedzie na osadę, ja oczywiście na osadę nie jadę, mimo że tam też seria jakby dalej powinna działać, ale już <laughs> nie działa seria na osadzie. No i dobra, pojechało sobie to 35 klocka, w sumie 37 tysięcy zarobiliśmy. Więc słuchajcie, no całkiem sporo kaska. Krzychu, myślę, że jakbyśmy to wszystko przesuszyli, wysprzedali,
No to na pewno, nie?
pół bańki na bank, nie? Nie ma co mówić. Dobra. To co? Ty pojechałeś tam na pole, tak?
No, przy kombajnach jestem, nie?
Okej, dobra, tam stój jakby co, to zaraz zrobimy jeszcze miniaturkę na koniec. Więc bliska. To było na tyle. Wszystko to chciałem na tej serii zrobić, zrobiłem. Więcej już, jak mówię, sensu wam nie ma co pokazywać tego, no bo nie ma to sensu. Fajnie, że wpadliście na tą serię. Zapraszam oczywiście na jakieś kolejne na kanał, do Krzycha i do mnie też, więc no. Rok nagrywania tej serii ponad, ale zakończyliśmy, <laughs> więc dzięki.
<laughs>
Trzymajcie się do kolejnych serii i filmów na kanale. No i cześć, pozdro, na razie. Pa, pa.
Siemano.